Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co, lecimy. I dobra, pójdę spać, bo akurat noc się zaczęła robić. Dobra. Odłożę sobie niepotrzebne rzeczy i zrobię sobie hełm. Ile ja mam kamienia? Dobra, dobra. Hełmik muszę zrobić. Dobra, mam. Tylko że nawet nie mam. Złotego nawet. I odkładam i zaraz muszę coś zobaczyć. No dalej on tu jest. Co? Dobra. Jest, udało mi się. Ha. No i akurat deszcz zaczął padać. To zdążyłem. Dobra, czy coś mi tu urosło? Nie za bardzo. <laughs> Nic mi nie urosło. A nie mam jedzenia. No fajnie. Sorry, krówki. No. Dobra. I jeszcze jedna króweczka. I może pójdę do... No, ile one mają życia? O, tu są ziemniaki. Będę musiał jakoś tym pszczołom zebrać ten miód, tylko żeby one mnie nie zaatakowały. To będzie cięższe. Dobra, i mam 17 ziemniaków. To se upiekę i będę miał jedzonko, no i super.
Te osy próbują się do domku dostać, pszczoły. Dobra. Co odłożę niepotrzebne rzeczy. I dużo drewna wezmę. Na pewno się zgubię. I to. Pochodni mam za mało. Ale węgla nie mam. Nie mam węgla, nie? No 14, dobra. Wystarczy. Na pewno 1 kilof. I pochodnie. Dobra. Super. A, tu miałem kilof. Aha. No dobra, trudno. Coś jeszcze mogę wziąć? Chyba... Tu mam jeszcze pochodnie. Dobra. Ziemniaków mam wystarczająco. Idealnie mi starczyło węgla. Widzicie? No a to co to jest? To jest burza. Straszna burza. Mam jedną pochodnię, to nie biorę jej. Aha, ja tu miałem hełm. No trudno. To mam dwa. To jest gdzieś zombie. Ja go słyszałem. Pana zombie. Dawaj te ziemniaki szybciej. I dajcie mi iść spać. Dobra, muszę drewno sobie zrobić. No tu jest pan zombiak gdzieś. Się teraz nie będę bił. No tu jest gdzieś pan zombie. A. Mhm. Nie wiem, czy poszukać jakiejś kopalni, czy może zacząć kopać w dół. Ale może zacznę kopać w dół. Ale nie na górze, nie tutaj przy domie, bo jestem dosłownie w górze. Więc będę się 3 lata kopał. I muszę zdobyć... Ej, mogę tą windę zrobić. Wreszcie. Ała.
Jak to jest jakaś kopalnia mała może przy moim domku, to mogę wejść. O, czarna owca, siema. No to by było fajnie na kopalnię, ale nie ma kopalni. No i zalana kopalnia, no super. Wszystko oprócz tych zalanych kopalni. Bo w nich to się nie da w ogóle kopać. No dalej na górze jestem. Tutaj nic nie ma, oprócz dwóch lam, trzech. Każda inna. Co tam się dzieje? Czemu tam lata cała góra? No nie ma nigdzie kopalni. Tu jest, ale zalana, no co jest? Dobre miejsce na kopalnię byłoby... Te góry latają, no nie wiem, nie, na pewno nie w górach. Dobra, nie wiem, może gdzieś znajdę. Co tu się stało z tymi drzewami? Ja jak to ścinałem kiedyś? Czemu one tak latają? Dobra, co? Trzy klocki skoczyłem i dostałem obrażenia. Dobra, nie wiem, gdzieś w wiosce po prostu zrobię kopalnię. To jest dobry pomysł. Nie no, no bo to jest zalana kopalnia, no. Ale może coś tu jest. Jedyne co tu jest, to brak powietrza. No. <laughs> Dobra. Czy tu coś będzie? Tak nie zdążyłbym nic wykopać. Wracaj, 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 wychodź. Uhuhu. Dobra, jest, udało mi się. Przeżyłem. Co to za muzyka jest? Dobra, tu będzie dobre miejsce. Co to takie głośne?
Nie wiem, tu będzie powiedzmy dobre miejsce. Na kopalnię. Jak znajdziemy jakąś dużą jaskinię, to będziemy ją odkrywać. No co to jest za muzyka teraz? Głośna i dzwony, no. Oby była jakaś kopalnia fajna, bo nie lubię tak kopać w dół. <laughs> Miedź. Ta, będę miał ziemniaka w ziemi. No trudno. Dioryt. Dobry znak na razie. Fajne miejsce do kopania. Nie fajne. Nie podoba mi się. Czemu tu kopalni na tym świecie nie ma? Zawsze co 3 klocki była kopalnia. I wszędzie dziury były. A teraz co? Teraz są same zalane dziury. W sumie jak tak pada teraz w tych wersjach. No to w sumie, dobra, no rozumiem. <laughs> Chyba na każdym odcinku padał deszcz. Chyba że w jakiejś jaskini, no ale na przykład teraz wszedłem do jaskini i co? I pada deszcz. Więc no. No nie miedź. Po co mi miedź? Nie potrzebuję miedzi. <laughs> Co ja mam z tą miedzią zrobić później? Miedziany dom se zrobić. Dobra, zaraz jesteśmy na wysokości 30. Jeszcze długa droga, no ale z 60 to i tak dobrze. A 60 na górze było. Więc tu było z 50. No powiedzmy.
No i dziura jest w schodach. No, dajcie mi <laughs> zebrać tą wodę, co się dzieje? I kopalnia będzie na 28, mówię wam. Będzie kopalnia. Jak nic. Uuu. Może nie ma kopalni na 31, ale jest żelazo na 31. A jeszcze do 28 długa droga. Dobra. Idziemy niżej. Do kopalni. I teraz będzie kopalnia. Nie ma. O co jest z tą wodą? Się zaraz wszystko tu zaleje. I teraz będzie kopalnia. Nie ma. Potworów też nie słyszę. No to na 20 będzie kopalnia. Albo 19. I nie ma. Dobra. Jeszcze dalej. I jest miedź. Nie tego obstawiałem. No nie no. Schody z miedzi. Aha. A, musiałem wziąć miedź. Nie chcę miedzi. Ja chcę kopalnię. Nie chcę miedzi. Chcę kopalnię. Ile tego? Aha. Idziemy tu. Tu nie będzie tyle miedzi. Mówię. Tu nie będzie tyle miedzi. No i już nie ma miedzi. A 15 jestem, a żadnej kopalni, serio. Na którym teraz są diamenty? Uff. I co? I gdybym poszedł drogą z miedzią, nie dotarłbym tu nigdy. Tory. <laughs> No jak się szybko... Kiedyś było takie coś, że tory się prawie od razu zbierały. Jak to się robiło? I ciekawe, czy spawner będzie. Ekspiarkę bym sobie zrobił. Kiedyś. Czyli...
Aha. U. Pająk. I lapis. Aha, i koniec. Aha. Ale mam etykietę i sztabkę żelaza i tory i takie tam, i arbuza i no. I buraki. O, buraków chyba nie mam. To fajnie. Ja tu gdzieś słyszę. Słyszę gdzieś zombie. Więc albo jaskinia, albo kopalnia. Albo w sumie to samo. Ale może spawner? To bym wolał, żeby był spawner. Tu jest jaskinia. Słyszałem nietoperza. Dobra. Nie wiem, w którą stronę może być ta jaskinia, kopalnia. <laughs> O nie no. W sumie węgla już mam mało. Więc by mi się przydał. Mimo że miałem zapasy na 5 lat. No i nie ma tej jaskini, ten zombie zniknął se. Chyba że to może wyżej było. Nie wiem. Albo se poszedł. Oby. Jakie nienawidzę w jaskiniach zostawać tak, nie? Ale muszę. Zawsze ja muszę iść do jaskiń. Nie lubię kopać, ale no trzeba. Nie wiem, będę szedł jakimiś zawijasami. A teraz se tu skręcę. I pójdę tak, i pójdę tak. A? I w dół. I nie kopię się pod siebie, bo zaraz <laughs> będzie lawa. Pewnie. Albo ta jaskinia. I jestem na 0. A czy na -1 teraz. I tu diamenty, nie ma diamentów. A tu też nie będzie. Pewnie. Ale jest złoto. Widzicie, jak fajnie jest złoto. Dużo złota. Dobra, i teraz w dół. Nie wiem. Zawsze jak się robi takie niespodziewane triki, to zawsze się coś znajduje, nie? Jakbym znalazł diamenty. Dobra, wykopię się, nie wiem, 3 w przód, tu do tąd, tu.
Pójdę dwa. Wykopię się jeden na dół. Tu będą diamenty. Pewnie nie będą. I pójdę tu. I nie ma diamenty. Ale teraz pójdę tu w dół. I spadnę do lawy. Pójdę jeden w dół. I tutaj. I tako. I jeszcze raz tako. I teraz postawię wodę, postawię pochodnie, zabiorę wodę. Rozwalę ten klocek, pójdę tak. Nie wiem, to jest jakiś sekretny kod. I znajdę żelazo. Blisko do diamentów, ale to nie to. Dobra. I miedź. Nie, to jest redstone. Myślałem, że to miedź. Redstone i miedź wyglądają tak samo. Prawie, no. Tylko że w kopalniach to dosłownie tak samo wygląda prawie. Szczególnie bez pochodni. I teraz tu się kończył redstone, to tu se pójdę. A żartowałem se, pójdę tu. I jednak nagle w dół. I tu. I pójdę tufem, bo się szybko rozwala. Jest złoto. Nie chcę. Nie potrzebuję, szukam diamentów. I teraz tu se postawię pochodnie, pójdę raz w dół. Tu. Lapis. Spoko. Ale to nie diamenty. Teraz tu. I tu. Nie wiem, ja to se tak idę. Nawet nie wiem, pewnie nie znajdę, no ale trudno. Kiedyś i tak będę musiał to zrobić. Myślałem. I za tym klockiem będą diamenty i nie ma. To za tym. No też nie ma. To... Tu. Dopóki kilof mi się nie skończy, to będą diamenty.
To tu. No nie. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Nie mam pojęcia. W dół. I tu. I bez kilofa jestem już. No ale co? To by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. No i co? Siema!